Siema ikony juniora, z tej strony oczywiście nie kto inny jak Damian z kanału Dami Sport HD. Witam was, moi drodzy, bardzo serdecznie na moim kanale. Chociaż to nie będzie zbytnio miły materiał, ale słuchajcie, czego się nie robi dla tutaj, dla was. Także jeżeli wam się ten film spodoba, nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę. Zapraszam do subskrybowania mojego kanału też na YouTubie. Tylko tam pamiętajcie na dole. Niech ten przycisk subskrybuj zrobi się szary, a nie czerwony. Jeżeli będziecie mieć taką ochotę, oczywiście ja nikogo nie zmuszam. I kończąc przywitanie, zapraszam was na podsumowanie mojego tygodnia, a mało tego, poruszę taką jedną kwestię, którą już kiedyś poruszałem i chyba będzie trzeba to samo zrobić, więc nie przeciągajmy tego już dłużej, rozpocznijmy ten film i mam nadzieję, że po tym filmie może coś się zmieni.
I don't think you heard me.
Okej, przed sobą mam tableta, no oczywiście mam iPada, ponieważ ze względu na to, że laptop mi się niestety tutaj zbagował i aktualizuje się system, więc nie mogę tego czytać na iPad, nie mogę tego czytać praktycznie na laptopie, więc będę wam czytał na iPadzie takie komentarze, które podostawałem, które są zashadowowane, bo wy ich nie widzicie, ponieważ YouTube stwierdził, że te komentarze podczas moich transmisji nie będą widoczne i po prostu te filmy zostały sprywatyzowane, czyli są prywatne, nikt ich nie będzie widział, więc tylko do tych komentarzy mam dostęp ja, w razie czego, gdybyście chcieli sprawdzić moją wiarygodność, od razu wam o tym mówię. Słuchajcie, ja już kiedyś parę lat temu poruszałem ten temat, jeżeli chodzi o poruszanie się dzieci na internecie. Słuchajcie, ja wiem też z drugiej strony, że z mojej miejscowości, w której mieszkam, w której pracuję, w której wychowałem się praktycznie całe moje życie, oglądają mnie rodzice. Dowiedziałem się parę dni temu, że oglądają mnie również nauczyciele z mojej szkoły. Bardzo też serdecznie pozdrawiam. Więc chciałem taki apel, taki prosty, przejrzysty apel zgłosić tam do was. Słuchajcie, kontrolujcie własne dzieci, ponieważ patrząc się na to, co się na YouTubie zaczęło od Janie Pawlać, nie mówię tylko tu o dzieciach, młodzież też nie jest bez winy. Oczywiście wszyscy mamy coś za uszami, ja też mam coś za uszami, mimo że wczoraj myłem. Chodzi o to po prostu, że tworzenie multikont, grożenie komuś śmiercią, tak mi na przykład parę lat temu napisał jeden widz, że Junior, jeszcze wtedy się nazywałem Junior Sport, nie Dami Sport HD, taka mała ciekawostka. Junior zginiesz, my cię zabijemy. Junior ty pedale, Junior ty skurwysynie, twoja matka cię nie kocha. Takie komentarze przykładowe.
tutaj, które wyczytałem, właśnie padały w moim kierunku parę lat temu. Albo było, jesteś pedałem, jesteś kurwą, przelecę twoją matkę, zabiję twojego ojca. No i słuchajcie, no i robi się już teraz w tym momencie taka nieciekawa sytuacja, ponieważ zdążyłem to zminimalizować raz, dwa, żebyście nie widzieli, skąd to mam. Tableta już w sumie mogę odłożyć. Kontrolujcie własne dzieci w domu. Tak po cichu wejdźcie sobie do pokoju. Jak dziecko gra w FIFA, jak dziecko gra w Fortnite'a, Minecrafta, Warzona, co tamkolwiek gra, lub siedzi na YouTubie, albo po prostu przekasujcie telefon i sprawdźcie telefon lub ewentualnie laptopa, ponieważ ta sytuacja to po prostu to woła o pomstę do nieba, bo ja rozumiem, że każdy biegnie za trendem czasu. Ja rozumiem, że wszyscy chcieliby być fajni. O, ja będę fajny taki jak Friz, będę robił takie fajne pranki, albo będę zajebisty jak kamerzysta, który się znęca nad niepełnosprawnym. To są tylko przykłady. Albo widzą, że jest takie właśnie poszanowanie akceptacji tego, że jeżeli ktoś już jest hejtowany na początku, to wiecie, no to można go dopierdalać jak burą sukę, za przeproszenie, przepraszam za przekleństwa. Staram się je oczywiście tutaj też delikatnie likwidować, ale się czasami naprawdę nie da. Więc ze względu na to, że komputer w tym momencie mój aktualnie się zepsuł, a laptop jest w trakcie nowego wgrywania oprogramowania, nie mam momentu, żeby to zmontować tak, żeby dać przerywnik cenzury. No to sorry. Ale słuchajcie, no niestety, no multikonta działają, patologia na YouTubie już sięga zenitu. Dlatego z moimi widzami, takimi najwierniejszymi, którzy zostali na moim kanale i moimi moderatorami, postanowiliśmy wrócić już na stałe na Twitcha. A co to będzie miało wspólnego z moim kanałem? Jeżeli byście chcieli wiedzieć, to to będzie miało wspólnego z moim kanałem, że na moim kanale tylko się będą pojawiać tylko jakieś materiały, odbieranie nagród, jakieś tymczasowe vlogi, ewentualnie może kiedyś jeszcze zrobię ocenianie kanałów, żeby nie było, żebyście nie byli tam poszanowani, że o kurde, Junior już kurwa przeszedł na Twitcha, bo cały czas do mnie mówię Junior, że kurwa Junior przeszedł na Twitcha, już na YouTubie zapomniał, to teraz tam będzie budował swoją widownię. No to właśnie mi chodzi. Także nie to, że ja komuś robię karę, bo ktoś sobie nie chce iść na Twitcha, to jest dobrowolne. Więc przypominam wam tylko tyle o tym, że Twitch jest stworzony po to, żeby tam gracze się czuli bardzo swobodnie. A ja wam tylko tyle powiem, właśnie w tym momencie wchodzę na swój kanał właśnie na Twitchu, żeby wam pokazać, jak to się wszystko je, gdzie mnie możecie szukać.
Chyba źle wpisałem. Tak, źle wpisałem, ale nieważne. Będę wpisywał w tle. Także słuchajcie, mnie nie oceniać to, jak się dzieci zachowują na YouTubie, ponieważ ja mam własny... Sam jestem rodzicem małego dziecka jeszcze co prawda, które jeszcze nie rozumie tego, że na YouTubie takie rzeczy się dzieją i staram się go też oczywiście chronić od tego i wychować go oczywiście jak najlepiej. Ale gdyby na przykład moje dziecko miało 11 lat i by robiło takie rzeczy na internecie i bym dostał taką informację, to powiem wam szczerze, że sam bym się zastanawiał, czy ja gdzieś w wychowaniu mojego dziecka nie popełniłbym błąd. No bo to tak wygląda. Tylko tyle wam powiem, że okej, już jestem u siebie na Twitchu. Tylko wam tyle powiem, że no to nie jest fajna sytuacja. I bardzo bym was prosił, żebyście wy kontrolowali własne dzieci. A tu przede mną oczywiście jest mój kanał na Twitchu, na który bardzo serdecznie zapraszam. Macie tutaj na górze napisane Twitch TV, Twitch TV slash Dami Sport HD. Tam mnie możecie znaleźć. Tam są oczywiście podane moje social media. Jeżeli ktoś bardzo chce wejść do mnie, tam posiedzieć, pogadać. Oczywiście ten, który jest moderatorem na YouTubie, ma ten przywilej, że wchodzi do mnie z automatu, dostaje moderatora, ponieważ moderacji nie będę zmieniać. Chyba że tak jak było to jeszcze do niedawna, moderatorzy będą mieć totalnie mnie w dupie, no to wtedy pomyślimy o zmianie jakiejś i daniu nowego modka komuś tamkolwiek. I dlaczego przeszedłem na Twitcha? Ponieważ słuchajcie, w poniedziałek i we wtorek łącznie przestreamowałem prawie 24 godziny. Łącznie z YouTube'ą. 17 godzin mi same transmisje zajęły na Twitchu, streamując z FIFA i ewentualnie z Wiedźmina. Skończyliśmy dodatek Serce z Kamienia na jednym streamie. Wow! Naprawdę było mega fajnie. Jedyny mankament jest taki, że po prostu nie jest tam, na razie rozbudowuje się, jeżeli chodzi o mojego Twitcha. I bardzo bym chciał, żebyście wy też tam wpadli, ponieważ na tym Twitchu będzie się masę rzeczy się będzie działa. No i tam raczej będziemy streamować tylko wtedy, kiedy już komputer mój wróci do normy. Bo zaraz się zapytacie, co będzie z ocenianiem kanałów. Ocenianie kanałów się raz na jakiś czas będzie pojawiało. Myślę jednak, że jeżeli ktoś będzie mądry i nie będzie mnie oglądał na YouTubie, a będzie mnie widział na Twitchu, to po prostu wejdzie do mnie na Twitcha i tam będzie, stamtąd będzie właściwie sprawował przejście na YouTube'a i tam mnie zafollowuje, zalajkuje, zasubskrybuje, jak zwał, tak zwał. No i jeszcze jedna informacja, tylko troszeczkę taka bardziej milsza. Zapraszam Was na prywatne wiadomości na Instagramie lub na Facebooku, ponieważ ja z moim przyjacielem Kruczem, czyli Krystianem, Krucza Kamiszczu, pewnie go kojarzycie z moich nagrań za na przykład gwarantowaną kartę TOTS BPL z FIFA 18, kiedy trafiłem Sterlinga przykładowo.
Tam byście napisali mi na YouTubie, znaczy na Facebooku lub na Instagramie, czy byście chcieli dołączyć do wirtualnych klubów. Nasz jest z 5, mamy swoją drużynę, jesteśmy w 9. lidze, więc bardzo bym was prosił, jeżeli ktoś ma PlayStation 4, tylko i wyłącznie PlayStation 4, napisać mi to, że chce wziąć taki, chce dołączyć do nas. To oczywiście jest ten, ale im więcej, tym lepiej. Nie, może się tylko nie ograniczymy do jednej osoby, a maksymalnie może nawet do większej, nawet zrobimy może całą ekipę. Fajnie by było. Także jeżeli ktoś ma ochotę, wpisujcie, szukacie mnie na Facebooku, na Instagramie, Dami Sport HD tu, Dami Sport HD na Instagramie też i na Facebooku, oczywiście tak samo się nazywam, więc bardzo bym was serdecznie prosił, jeżeli chcecie, zapraszam was bardzo serdecznie. To jest oczywiście, nie jest to konkurs, tylko po prostu to jest taki mały, szybki nabór do tutaj do właśnie takiej po prostu forfanowej zabawy, kiedy nie będę robił streamu. Może nawet na streamy będę grał w wirtualne kluby, kto wie, zobaczymy. Także słuchajcie, na iPadzie tutaj przeglądaliśmy komentarze, a przypomniał mi się jeszcze jeden komentarz, który zostawił niedawno mój znajomy z rodomego mojego podwórka, bo mieszka tylko blok dalej ode mnie, żebym grał w GTA. Napisał mi to nawet na Facebooku. Słuchajcie, GTA się nie pojawi na moim kanale forever, chyba że coś mi się oddziwi, odwidzi, nie oddziwi, tylko odwidzi, ponieważ nie czuję pasji, nie będzie żadnego Red Dead Redemption 2, bo to jest tak nudne, jak ksiądz podczas kazania w kościele. Nie będzie też oczywiście Minecraft, bo Minecraft już jest przereklamowany. To, że jeszcze gram Fortnite'a, to jeszcze pół bidy, bo Fortnite'a naprawdę bardzo lubię grać w wolnym czasie. A jeżeli byście zapytali się, czy będzie Mortal Kombat, bo obiecałem wam Mortal Kombat, może się pojawi. Jak będziecie chcieli, to napiszcie mi to w komentarzu na Twitchu, ponieważ tam już teraz, mimo to, że prawa autorskie nie są tak brane pod uwagę, jeżeli chodzi o muzykę czy coś w tym stylu, ale wiecie, chciałbym bardzo być takim rzetelnym właśnie streamerem i nie tylko się ograniczać do FIFA, ewentualnie do Fortnite'a, tylko szukać jakichś najlepszych rozwiązań, jeżeli chodzi o mnie. Więc tak by to wyglądało, jeżeli chodzi o mnie i o moje wybory gier. Także słuchajcie, to by było na tyle. Przypominam wam, jeżeli chcecie wziąć udział w drużynie klopsików, klopsów, dobrze powiedziałem, kruczów, jak coś w komentarzu, to mnie popraw w razie czego tam. To łapka w górę. A i by the way, jeżeli takie komentarze, które przeczytałem, znajdę tych ludzi i wyślę tutaj im jakieś tam powiadomienie, czy coś w tym stylu, przyjdzie do nich list, do rodziców tam, do skrzynki, to po prostu wiecie dlaczego, to już będziecie mieć taką odpowiedź, że to jest po prostu wysłane, wiadomo od kogo, dlaczego, więc pamiętajcie o tym, że nie zdziwcie się, jak taki list do was przyjdzie. Nie no, oczywiście żartuję, także mam nadzieję, że coś się zmieni po prostu na tym kanale, znaczy coś się zmieni ogólnie na tym YouTubie, ponieważ patrząc się na to, jak się patologia zaczyna rozwijać, to już jest naprawdę Przekichana sytuacja. Więc słuchajcie, pozdrawiam was bardzo serdecznie, życzę wam miłego dnia. To był Damian z kanału Dami Sport HD. Wrzucę ten film maksymalnie najszybciej, jak się tylko da. Może dzisiaj się nawet wieczorem jeszcze pojawi, żebyście mogli sobie go na spokojnie obejrzeć. Oczywiście zrobię z niego premierę, jakby to nie było inaczej. I do zobaczenia na Twitchu. Na razie. Także trzymajcie się, Dami Sport HD się kłania. Piona. Elo.